Cześć kochani, witam Was na zdrowie. Ojej, witam Was serdecznie. Dawno mnie tutaj nie było. Wiecie co, postanowiłam, że spróbuję, spróbuję coś nagrać. E, Jako że Stasiu od jakichś trzech dni jest w miarę, nie powiem grzeczny, jest spokojny. Nie lubię nadużywania słowa grzeczny. Mm. To też, e, wiecie co, nie wiem, może uda mi się coś tam nagrywać. Na pewno nie codziennie, na pewno nie w formie jakiegoś vlogmasa. Nie wiem, czy w ogóle są jeszcze tutaj ludzie, którzy mnie e, obserwują, czy mają ochotę oglądać. Jeżeli jesteście, to dajcie koniecznie znać. Moje dziecko na przykład w tym momencie, nie wiem, nie da się przełączyć teraz tak kamery, ale pokażę Wam o tak, co robi. Moje dziecko bawi się, tutaj mamy taką pufę, z której powyciągałam wszystkie niebezpieczne dzieci- rzeczy. E, I moje dziecko sobie właśnie przekłada e, tak, to co tam zostało, czy jakieś tam rolki do y, obierania ubrań, y, co jeszcze tutaj mamy ciekawego? Nie wiem, jakieś chusteczki, oj, takie tam, wiecie, y, pierdółeczki, które y, żadnej krzywdy mi nie zrobiła, sobie postawię, bo mi ciężko tak <laughs> nagrywać, zawsze jak ręką trzymam. Nie wiem, kochani, ja ogólnie tych filmików nie nagrywam, e, czy też e, chciałam zrezygnować z nagrywania ze względu na to, że po prostu to się zawsze pojawia bardzo e, nieregularnie u mnie i e, nie chcę nikomu robić nadziei, bo tam, mm, że, że to tak super się będzie regularnie pojawiać, bo ja po prostu nie mam na to czasu. Powiem Wam tak, mam małe dziecko, moje dziecko skończyło rok, ja w tym momencie nie wróciłam do pracy, jako że nie miałam stałej umowy, zanim, zanim odeszłam na, e, wiecie, ciążowe. E, także ja nie wróciłam do pracy i też nie mam serca zostawiać w domu rocznego dziecka. To jest mój wybór, moja sprawa i proszę o niekomentowanie tego i nie wysyłanie mnie na siłę do pracy, dlatego że to jest moja sprawa, mojego męża i mojego dziecka, tyle. E, więc ja póki co, daj kochanie, dasz mamusi. Ja póki co zostaję z dzieckiem w domu. Zobaczymy, jak to długo będzie trwało, nie wiem. Stasiu jest ogólnie zapisany do trzech żłobków, ale też ee, no nie tak prosto jest się do tych żłobków dostać, jak to się wydaje. Przynajmniej tak jest u nas. Em, co jeszcze? Kochani, w ogóle chodzę do szkoły w weekendy. Eee, postanowiłam, że jak już siedzę na tym macierzyńskim, to jeszcze jakoś postaram się dokształcić, żeby po prostu zwiększyć swoje szanse na rynku pracy, żebym nie musiała już więcej tyrać w żadnych marketach, bo to nie jest praca dla mnie, to jest tyranina, przynajmniej tutaj u nas tak to wygląda, że każdy chce cię za wszelką cenę wykorzystać i w ogóle ee, nie, no po prostu nie, no każda inna praca, byle nie do marketu. Nie, no więcej nie pójdę na pewno do marketu. Chociaż wiecie, nie wiadomo co, co życie przyniesie, no i też do końca życia w domu na pewno siedzieć nie będę. E, więc chodzę, chodzę do szkoły weekendowej. Teraz mamy zajęcia w ogóle przez e, internet, przez aplikację, więc też, e, wiecie co, prościej by było po prostu pójść, wydysponować sobie ten czas. No właśnie, i tak będzie wyglądać nagrywanie. Dzięki! Dzięki! Wow!
<laughs> A ja nie chcę go pokazywać, naprawdę nie mam ochoty pokazywać Stasia na YouTubie. Wiem, że to by było fajne na pewno, ale chcę sobie oszczędzić komentowania tego, co moje dziecko robi w jakiś negatywny sposób. Wolę jednak czytać słodkie komentarze, e, na przykład na Instagramie, gdzie obserwują mnie ludzie, których sama zatwierdzam. E, no, także wiecie co, Stasiu dotychczas był bardzo wymagającym dzieckiem. Od jakichś dwóch dni nauczył się chodzić i trochę te wymogi spadły. Ogólnie no to było tak, że jak próbowałam cokolwiek nagrać, to stał koło mnie, szarpał, krzyczał i tak dalej, więc no nie dało się to po prostu zrealizować. E, nie wiem, jak to będzie wyglądało teraz. W ogóle wiecie co, od... ja zaczynałam nagrywać filmiki o zdrowej diecie, o ćwiczeniach i tak dalej. W tym momencie nie ćwiczę, nie jem zdrowo, jestem szczupła <laughs> mimo wszystko, ale no jednak ta tematyka ciągle się zmienia i tak naprawdę mam wrażenie, że czasami nagrywam o niczym, no bo vlogi tak naprawdę są o niczym. Mm, nie wiem, jeżeli chcecie widzieć te filmiki, to ja się postaram nagrywać, ale nie wiem, jak to wypali. No i widzicie, poszedł teraz do sypialni e, wchodzić na łóżko, więc muszę zmienić swoje położenie i go pilnować. Potrafi wejść na łóżko, na kanapę jeszcze nie, bo jest wyższa trochę. Mm. No. <laughs> Widać mnie w lusterku. E, kochani, także nie wiem, jak to będzie, zobaczymy jeszcze, co, co mi z tego wypali. Póki co zapraszam Was na e, dzień ze mną. Eee, zobaczymy, co się będzie działo. E, na pewno zaraz pójdziemy na spacer, bo zawsze rano wychodzimy na spacer. Nie spadnij, kotusiu. Boże, to jest tak ruchliwe dziecko. <laughs> Ale to spoko, lepsze takie niż żeby miało się, wiecie, w ogóle nie odzywać i nie wiadomo było, że ono istnieje. Eee, nie wiem, co miałam mówić. Pójdziemy na pewno na spacer. Eee, muszę w urzędzie coś załatwić, zobaczymy, jak to w ogóle będzie wyglądało, bo z tego co wiem, to wejść się tam nie da, więc muszę jakoś, nie wiem, przez kogoś to przekazać, czy co, nie wiem. Eee, zobaczymy. Mm. Dobra, pójdziemy na spacer, później nie wiem, co będzie, liczę na jakąś drzemkę ze strony Stasia, jakieś gotowanie obiadu na pewno. Chociaż nie wiem, zobaczymy. Kupiłam ostatnio kilo pierogów z kapustą i grzybami i mam gdzieś gotowanie, także może nie będę też dzisiaj gotować. Do zobaczyska później. Stasiu właśnie usnął, jest godzina dwunasta trzydzieści, więc postanowiłam, że coś tam Wam jeszcze dopowiem. W ogóle, jeżeli nagrywam ze Stasiem i skupiam się na tym, co Stasiu robi w danej chwili, to to, co ja mówię, jest tak strasznie chaotyczne i tak strasznie, wiecie, zamotane. Więc co ja chciałam powiedzieć, yy, kochani, niewiele mam czasu ostatnio na nagrywki, a już nie mówiąc o jakimś montażu tych filmików. Przepraszam, coś mnie swędzi na nosie. Eee, Po pierwsze, siedzę całe dnie z moim dzieckiem. Wiem, że ono jest tylko jedno, ale uwierzcie mi, że jak śpi w dzień, tak nie wiem, godzinkę, półtora, czasami dwie, to jest maksymalnie, już jak się rozpędzi do trzech, to znaczy, że nie wiem, bardzo się zmęczył czymś. Poza tym mam jeszcze szkołę, do której nie chodzę, ale no, zajęcia się odbywają przez aplikację. To jest piątek, sobota, niedziela. Chciałabym, tak jak mówiłam wcześniej, dokończyć sobie ten kierunek, który w sumie po pierwsze mnie interesuje. Może Wam powiem w przyszłości, co to za kierunek, chociaż <laughs> możecie się domyślić pewnie, co to za kierunek. Będę miała dwa fajne kierunki, nie zapominajmy o tym, że jestem też pedagogiem wczesnoszkolnym i przedszkolnym. Powiem Wam, że teraz, gdybym miała iść do pracy do przedszkola, chyba miałabym większą odwagę niż wtedy, kiedy, kiedy zaczynałam i tak naprawdę moja praca w przedszkolu trwała tylko dwa tygodnie. Hmm, chyba. Teraz miałabym dużo większą odwagę do podjęcia takiej pracy i myślę, że jak się ma swoje dziecko, to nie jedna osoba umiałaby w takim miejscu pracować, niekoniecznie właśnie z zawodem pedagoga wczesnoszkolnego i przedszkolnego. E, więc tak to wygląda właśnie, że no tego czasu jest naprawdę malutko. Teraz też idą święta. E, niedawno Stasiu miał roczek, tydzień temu organizowaliśmy roczek, tam z tyłu możecie jeszcze zobaczyć, e, e, został napis e, roczek. Mm. Szkoda mi tych ozdób po prostu zrywać, więc na razie one tutaj są. Jestem w ogóle strasznie poczochrana. Wiecie co, po ciąży yy, porobiły mi się, po ciąży zaczęły mi bardzo mocno wypadać włosy. Jako że w ciąży tych włosów bardzo mi dużo przybyło, to po ciąży zaczęły one wypadać. No i niestety yy, wypadały, no ale dzięki Bogu na <laughs> miejsce tych wypadających pojawiały się właśnie takie baby hair. Nie umiem tego ułożyć w żaden sposób. Szukałam opaski, ale w ogóle nie mogę nigdzie jej znaleźć. Ona by trochę mi to wyrównała, nie musielibyście na te baby hair moje patrzeć. Ale wiecie, no nie wygląda to może jakoś super fajnie, aczkolwiek yy, no fajnie, że te włosy nowe jednak rosną. Um, tak jak mówię, w ciąży włosy praktycznie mi nie wypadały w ogóle, to było, nie wiem, jeden, dwa włosy na krzyż podczas mycia. Natomiast gdzieś koło czwartego miesiąca po urodzeniu Stasia te włosy zaczęły dość mocno mi wypadać i to powiem Wam, że wypadały mi całymi garściami. Teraz już jest troszeczkę lepiej, no ale widzicie, no to nie jest, nie ma tutaj wpływu ani moja pielęgnacja, ani brak jakichś witamin, bo jem absolutnie wszystko. Ja sobie na niczym nie oszczędzam, mimo że jestem tak naprawdę w tym momencie dość szczupłą osobą. Słuchajcie, ja ważę tylko czterdzieści sześć kilogramów. Ostatnio się ważyłam i no mało, prawda? Też nie wiem, czy ta moja waga trochę nie oszukuje, dwa kilo do tyłu, ale albo czterdzieści osiem, czterdzieści sześć to naprawdę też jest niska waga, tak jak dla mnie. Mm, ale jem wszystko i też wiecie co, często wysyłacie mi wiadomości dotąd na Instagramie, jak ktoś trafi na jakiś mój stary filmik o zaburzeniach odżywiania, wysyłacie mi wiadomości na temat tego, jak ja sobie poradziłam z zaburzeniami odżywiania. I ja tak naprawdę, no patrzcie, nos mnie swędzi to z dwóch stron.
Nie wiem, <laughs> jaki tam zabobon do tego przypisać, nie znam się. Eee, o czym ja mówiłam? O czym ja mówiłam? Że wysyłacie mi wiadomości e, odnośnie tego, jak ja wyszłam z tych zaburzeń odżywiania i ja nigdy nie wiem, co mam Wam odpisać. Jak znajduję chwilę czasu, to zawsze odpisuję. E, staram się w jak najkrótszym czasie zawsze odpisywać na wiadomości, jeżeli jakieś są. Mm. I nie wiem, kochani, jak ja wyszłam z zaburzeń odżywiania. Nie wiem, co mam Wam powiedzieć. Eee, nie wiem, na mnie te wszystkie magiczne metody z internetu, e, czy tam metody jakichś youtuberów e, nagrywających tutaj e, nie działały. E, nie wiem, tam typu przejdź się, zanim coś tam zjesz. Po prostu nie wiem, jak, jak się obżeracie, to wiecie doskonale, że i tak to zrobicie, i tak to zrobicie, więc e, tutaj żadnej, żadna magia nie podziała. Wydaje mi się, że jakoś z tego, nie wiem, wydoroślałam. Nie mam czasu na takie rzeczy. Nie, nie wiem, kochani, nie wiem, co mam powiedzieć tak naprawdę. E, to jest ciężka, ciężki kawałek chleba, że tak powiem. Ja na zaburzenia odżywiania cierpiałam, nie wiem, może od y, ostatniej klasy technikum, może trochę wcześniej się to zaczęło, więc od czwartej klasy technikum przez całe studia praktycznie i jeszcze później to też było pięć lat studiów, e, rok technikum to już jest sześć, jeszcze rok do tego dodamy jakieś siedem lat, cierpiałam na zaburzenia odżywiania. I ja już naprawdę nie wiedziałam czasami, co ze sobą zrobić, jak sobie samej pomóc. Nie chodziłam na psychoterapię, e, nie uczęszczałam na psychoterapię absolutnie. Mm. Raz byłam psychoterapeuty, później już więcej nie wróciłam. Nie wiem, nie leczyłam się na to w żaden sposób, po prostu sama z tego wyszłam. Nie wiem, może na niektórych po prostu ten czas przyjdzie i przestaną. Wiecie co, moim zdaniem też warto poszukać przyczyn tego objadania, od czego to się tak naprawdę wzięło. U mnie moje objadanie wynikało z, nie wiem, niedowartościowania dużego. W momencie, kiedy, kiedy moja wartość się podniosła, moja, wiecie, samoocena, to te zaburzenia odżywiania zniknęły. Tak jak widzicie, ja miałam różne okresy. Kiedyś byłam bardzo chuda, blada, później miałam taki okres, że przytyłam, nie wiem, ponad dziesięć kilo, później znowu trochę chudłam, zaszłam w ciążę, no i znowu te kilogramy musiały trochę wrócić, aczkolwiek wiecie co, ja w ciąży bardzo mało przytyłam, ja przytyłam jakieś dziewięć dziesięć kilo i absolutnie się nie objadałam, różne tam zachcianki miałam i do tej pory mam. Wiecie co, kluczem też jest to, żeby chyba jednak tak bardzo nie starać się, żeby to wszystko było takie zbilansowane, żeby to wszystko było takie ułożone, że to jest zdrowe, tamto jest niezdrowe, nie dzielić tych pokarmów. Bo uwierzcie mi, że to, że wy się objadacie i to, co fundujecie wtedy całemu waszemu układowi trawiennemu, jest dużo bardziej niezdrowe niż te super zbilansowane posiłki, kiedy sobie fundujecie w czasie, kiedy jest dobrze i kiedy, kiedy jecie super i w ogóle e, dzień jest idealny. Ja wiem, ja znam dobrze to uczucie, dzień jest idealny, jest świetnie, bo w tym dniu się nie obżarłam, nie zrobiłam nic, e, wiecie, mm, Ponad swoją kalorykę nie zjadłam, e, jestem na ujemnym bilansie kalorycznym, jest w ogóle super, jestem super zdrowa, jest świetnie. To, co Wy zafundujecie sobie w momencie, kiedy przychodzi ten napad obżarstwa, jest o wiele bardziej niezdrowe niż te Wasze super zbilansowane posiłki, czy moje wtedy, kiedy ja tak myślałam. Znam to myślenie bardzo dobrze i, i wiecie co, w momencie, kiedy ja tak naprawdę sobie odpuściłam to wszystko, e, powiedziałam sobie stop, przestałam się rzucać na, na jedzenie. E, nie wiem, potrafię zjeść jeden, dwa cukierki, trzy czasami, ale, ale nie kończyć, nie wiem, na zjedzeniu kilku czekolad, jeszcze do tego ciastka i coś tam, bo jutro ktoś mi to zabierze. Właśnie warto chyba zrozumieć to, że to jedzenie tak naprawdę jest ogólnie dostępne teraz w sklepach i nikt nam tego nie zabierze, więc nie musimy się najadać na zapas. Nie wiem, chyba to jest kluczowe. Po pierwsze zrozumienie, skąd to się wzięło i naprawienie tego, tak, bo zawsze zaczynamy od źródła. A po drugie, no to chyba właśnie to, żeby pamiętać, że nikt nam tego jedzenia następnego dnia nie, nie zabierze. Eee, nie wiem, do tego wszystkiego chyba trzeba po prostu dorosnąć. Niektórzy dorastają, niektórzy nadal w tym mm, tkwią. Nie chcę też obrażać kogoś, kto w tym tkwi, bo tak jak widzicie, ja sama tkwiłam w tym przez siedem lat. O ile nie więcej, już nie wiem, nie pamiętam dokładnie, nie będę tutaj Wam, wiecie, zmyślać, że, że pamiętam na sto procent. Ale no, tak mi się wydaje, że jeżeli się to wszystko zrozumie, po pierwsze mechanizm tego, jak to wszystko działa i to, że nikt nam tego jedzenia tak naprawdę nie zabierze, jeżeli my sami sobie tego nie zrobimy, no to można się jakoś czas, z, z czasem nauczyć, yy, wiecie, że, że to jedzenie nie jest naszym wrogiem, a tak naprawdę ma nas odżywiać, ma dawać nam siłę. Czy, czy to ta kasza jaglana z warzywami, czy ten cukierek tak naprawdę. No wiadomo też, że nie przeginajmy, żeby jeść całe same cukierki danego dnia, ale uwierzcie mi, że odechce Wam się jedzenia samych cukierków, jak będziecie codziennie jeść. Um, nie wiem, czekolady, cukierki, wszystko co niezdrowo, odechce się chyba raczej, nie? Dobra, kochani, ugadałam się jak zwykle. Nie wiem, czy to dla kogoś jest przydatne w ogóle, co w tej chwili powiedziałam, ale to są takie rzeczy, które moim zdaniem mnie pomogły. Ja na pewien czas sobie odpuściłam, dałam sobie przytyć. Moim zdaniem to musi po prostu zaistnieć. Po prostu musi i tyle. Wyglądałam wtedy nieładnie, niefajnie, niedobrze wspominam te czasy, ale to też są czasy, kiedy poznałam mojego męża i który, e, który mm, zakochał się we mnie, mam nadzieję, bez względu na te kilogramy, przynajmniej on tak teraz twierdzi. Um, I to też mi chyba pomogło. E, jakoś to wszystko zaczęło się dziać właśnie w tym czasie, kiedy zaczęłam mieszkać, mieszkać z Kamilem. I te wszystkie moje weganizmy, wegetarianizmy, ja ogólnie powiem Wam, że nie lubię mięsa, nie przepadam za produktami odzwierzęcymi, nie przepadam, no jem, tak, ale naj, najgorzej na bakier jestem chyba z mięsem. Naprawdę nie lubię mięsa, dla mnie może nie istnieć, jeżeli produkty wegańskie byłyby tańsze, ja bym sobie z chęcią te produkty wegańskie kupowała i nie musiałabym wcale jeść mięsa.
E, ale, ale wiecie co, szukanie sobie w tym pomocy, w przechodzeniu na weganizm, wegetarianizm dla mnie było zupełnie bez sensu i yy, nie polecam, naprawdę. Yy, jedzcie wszystko po prostu to, co, co lubicie. U mnie zawsze słabym punktem były słodycze i zawsze po prostu objadałam się słodyczami. No nie były żadne fast foody, to nie wiem, typu jakieś maki, pizze i tak dalej. To były zawsze po prostu słodycze. I tu był ten problem, żeby sobie właśnie pozwolić zjadać te słodycze w normalnej ilości. Jak sobie pozwoliłam, to to wszystko minęło. Tak jak widzicie, miałam też okres przejściowy, byłam dużo grubsza niż w tym momencie. Teraz jestem w tym miejscu, w którym jestem. Nie żałuję wszystkiego tego, co się działo ze mną przez te lata, dlatego że to mnie też czegoś nauczyło. Coś z tego wyniosłam. Teraz cieszę się, że jestem zdrowa, że wszystko jest w porządku. Mam zdrowe dziecko, tak jak widać, więc wszystko tutaj też z hormonami i nie wiem, z całą moją zdrowotnością jest w porządku. Także polecam. Żadne magiczne metody tak naprawdę internetowe, książkowe, psychoterapeutyczne moim zdaniem nie pomogły. Zależy też to, na jakim jest etapie, tak? Ja jeszcze... Ym, oczywiście nie mówię, że psychoterapia, w, oczywiście we właściwym gabinecie z właściwym e, psychoterapeutą jest zła. Niektórym to może pomóc, tak? Ale w moim przypadku absolutnie nie. Dobra, <laughs> powiedziałam Wam to, co miałam do powiedzenia. E, kochani, idę sobie teraz e, zrobić coś do jedzenia. Boże, jak ja wyglądam z tymi włosami, strasznie. Muszę gdzieś sobie opaskę znaleźć i zakładać na tą głowę. Zrobić sobie coś do jedzenia. No i tak naprawdę nie wiem, czekam, aż Stasiu się obudzi. E, napiszę sobie pracę, mam bardzo dużo prac do napisania. W ogóle mam wrażenie, że ta szkoła zwariowała ostatnio, jeżeli chodzi o ilość nauki, ilość tego, co nam zadają. Chyba sobie odbijają to, że nie chodzimy na zajęcia, tylko siedzimy przed komputerem. Nie wiem, co to jest za różnica, bo ja i tak muszę to wysiedzieć, i tak. Ale mówię Wam, szaleją strasznie. Po prostu e, to jest szkoła medyczna, ja niedługo czuję się, jakbym miała zostać lekarzem zamiast tam, wiecie, tym, na którego się szkole. Więc nie wiem, może będę ludzi leczyć po tej szkole. Na jakoś na nielegalu <laughs> z tymi wiadomościami, które, które osiągnę. Pewnie, pewnie by się dało. Dobra, kochani, dzięki Wam serdecznie za oglądanie tego filmiku. Muszę to jeszcze zmontować i wrzucić. Nie wiem, czy dzisiaj, czy jutro, czy kiedy. Teraz jest w ogóle dużo vlogmasów na YouTubie, więc nie wiem, czy się przez te wszystkie vlogmasy przebiję z tą swoją mało znaczącą treścią. Dajcie koniecznie znać, czy oglądaliście ten filmik. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnych.